Maryja u stóp krzyża, Jota 19, 25-27. W chwili największego cierpienia, gdy Jezus konał na krzyżu, Maryja stała obok. Nie krzyczała, nie protestowała, po prostu była. Milcząca obecność matki, która patrzy na niewyobrażalną agonię swojego syna. Każdy cios, każde szyderstwo, każda kropla krwi przeszywały także jej serce. Ewangelista Jan zapisuje te słowa. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego, siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Gdy więc Jezus ujrzał matkę i obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój, a potem rzekł do ucznia: oto matka twoja. To nie tylko słowa pełne troski, to przekazanie Maryi całemu Kościołowi. Od tej chwili Maryja staje się matką każdego z nas. Matką zranioną, ale nie złamaną. Matką współcierpiącą, ale pełną nadziei. Matką, która nie odchodzi w godzinie śmierci, ale trwa wiernie do końca. Jej fiat z Nazaretu znajduje swoje wypełnienie u stóp krzyża. Tam, gdzie miłość osiąga swoje apogeum, Maryja wciąż mówi Bogu tak. W jej milczeniu słychać krzyk świata i westchnienie duszy. W jej łzach modlitwa za każdego z nas.